Witam ponownie. Teraz zajrzymy do kolejnej rodziny. Tamta nie miała już czerwia, czyli można powiedzieć, że już jest zakarmiona i czerwia nie ma. Ani troszkę. Zobaczymy tutaj. Ta ma troszkę mniej tu zaznaczona, że dzisiaj jeszcze musi dostać troszeczkę karmy, więc dostanie. Ale zobaczymy, jak ona tutaj w gnieździe. A oczywiście to jest zlikwidowane. Bierzemy poleci. O, musimy dać troszeczkę tutaj tej rodzinie dymu. Folię zrzucimy. O, dobra. No i zobaczymy tu. Z opisu mam, że tu jest kaukazika młoda. Już z góry widać, że jest faktycznie mniej tej karmy. Są nie do końca zasklepione te ramki, więc faktycznie waga jednak mówi swoje, że ona powinna jeszcze tutaj dostać jedną porcję. Ale zobaczymy, w jakim stopniu ona jest. Tu jest ostatnia zalana. No ładnie. Tak. Jest zalana. Teraz mamy drugą. I też jest zalana, ale nic nie jest zasklepione. Ha. Świeci się widać, ale za sklepu tu nic nie ma. Powinny te ramki już być w jakimś stopniu ta karma zasklepiona, ale w tej chwili nie ma tego. Tu też. Teraz jak dostaną tą jeszcze teraz porcję, to zaczną, a tu już od góry zaczynają zamykać. No to bardzo dobrze. Wszystkie tak samo karmione, a widać, jedne mają tyle, a drugie mniej. Być może było tutaj, no tu chyba jest nawet więcej tej pszczoły, to widać. Tu już od góry zaczynają tak sklepiać. Aha, teraz jak dostaną jeszcze jedną porcję, to będzie ładnie. Pyłek też noszą.
Tu widać już wianuszek miodu zasklepionego, znaczy karmy zasklepionej. Tu jest wszystko wolne, ale będą to zamykać. Tu już tworzą leże. Ładnie. No. To była czwarta, teraz piąta ramka. Zobaczymy, jest lżejsza. Być może tutaj będzie jeszcze jakiś czerw, albo już nie. Tu jest też ładnie z dołu. I tutaj również. Identycznie jak tam. Od góry już zaczęto zasklepywanie. Ale pszczoła też grzeczna, spokojna. Aż chce się z takimi pracować. No faktycznie druga rodzina i też nie ma czerwia. Wniosek z tego, że tutaj po prostu już te panie skończyły z czerwiem. A w innej pasiece, gdzie jeszcze w tej chwili jest dostęp do poplonów, które kwitną, są po 3 ramki pełne czerwia. No, to jest duża różnica. Tu raczej nie będzie czerwia, jak tam nie było, to i tutaj nie będzie. Tak. Tu jest to samo. Tam jak wszystko było zasklepione, tak tutaj większość jeszcze karmy jest otwarta, ale teraz jak dostaną tą jeszcze porcję, to jest dosłownie do zamknięcia. I będą zamykać i zasklepiać. Dobrze. Tutaj tak. Tu jest wszystko to samo. Od góry już zamykają, odparowują. Bardzo dobrze. Tą porcję, co teraz dostaną, to już będzie taka porcja, która spowoduje, że one już te komórki wszystkie zamkną, parują. Spokój tu jest, jak najbardziej. O, dobra. No, żeby nie przeciągać teraz tego filmu, to na razie wyłączę. Może jeszcze do jakiejś innej zajrzymy.
No i postanowiłem jeszcze do jednej zajrzeć, trzeciej. W dwóch już nie ma nic czerwia. Patrzę, czy będzie dobrze widzieć, chyba tak. No i zobaczymy, czy w trzeciej tak samo. Jeśli tak, to znaczy, że można tutaj będzie zastosować już ostatni zabieg przeciwko warozie i rodzina będzie już czyściutka od warozy i będzie mogła się szykować do zimy. Ale jeszcze jedną porcję będzie musiała otrzymać, ponieważ ja tutaj to biorę na wagę, moją wagę ręczną, i tutaj też stwierdzam, że jeszcze musi jedną porcję ta rodzina otrzymać. Dobra, folię ściągniemy, dmuchniemy. O, pszczółki są, widać ich faktycznie. Tutaj na końcu jest ramka jasna z wędzą, którą odbudowały częściowo, ale nie ma zalane, czyli tutaj faktycznie trzeba będzie jeszcze im dać papu. Częściowo jest tylko zalana. Dymek, ty sobie idź tam troszeczkę dalej, bo tutaj nam przeszkadzasz. Zawsze takie. Trzeba mieć taką transportówkę, do której tą jedną ramkę możemy włożyć. Wtedy mamy większe możliwości tutaj. I co tu mamy? No tak. Zalane, zalane. Jeszcze nic sklepione nie mają, czyli to samo co w tamtej rodzinie. Dobrze. Tu zobaczymy teraz trzecia ramka. To jest też zalane. Całe ramki zalane, ale też jeszcze nic nie ma. Będziemy mieli szansę zobaczyć matkę, bo ona ma opalitek. Nie, powinna mieć, jak nie zgubiła. I co tutaj mamy? No też wszystko jest, jak widać, świeci się zalane. Teraz to porcje sobie dostaną te 4 litry. Po prostu domkną i będą zamykać te komórki. I będą te komórki zamykać.
Tak, czerwia też tutaj nie widzimy. Widać, jak już tutaj tworzą sobie miejsce na zimowe leże. O, tu z dołu już widać wniesioną pierzgę w puste komórki. I tu one się uwiążą i tak będą potem przy zimę szły. Od góry już tutaj zamykają. Już zamykają, czyli na tyle odparowały ten pokarm. A to kwestia 2 tygodni i będą miały już wszystko pozamykane, zasklepione. Będzie karma zabezpieczona na zimę. A jest trochę czerwia tutaj. O, jest matka. A, zgubiła opalitek jednak. Ładna matka. Tutaj jakby wam pokazać, o, tu jest matka. Tutaj taka chodzi sobie taka pani, o, duża, szybciutko, ładnie, piękna matka. No i tutaj zaczerwiła. Są larwy, jaja. No tak. Są larwy, jaja. Ciekawe jest to, że to jest tutaj dwuletnia matka. Miała biały opalitek, ale spadł jej. Nie, żółty. A tam są matki tegoroczne. I co się okazuje? To się okazuje, że tam nie ma czerwia nic, a tutaj staruszka jeszcze troszeczkę podczerwiła. Zobaczymy jeszcze tutaj, jak to się ma. Aha, chyba tylko na tej jednej ramce. A nie, no tutaj też, tu też widać, że są larwy. Jak widać, o, świecą się larwy. Czerw zakryty. Też pewnie jajeczka. Czyli tutaj jak najbardziej dać im. Czyli tutaj na dwóch rameczkach trochę czerwia. Zobaczymy, czy na trzeciej też, czy tylko te dwie. Podejrzewam, że te dwie. Na trzeciej już jest zalane. Elegancko. Jest przyniesiona pierzga. No dobra. To mamy tyle. Więcej nic nie musimy.
Zaglądać, tylko dać im jeść i to jest wszystko, co one potrzebują na dzień dzisiejszy. Potrzebują jeszcze te 4 litry, albo jak to ciacho mówi, litra. Litry czy litra karmy i one to fajnie, elegancko zamkną i będą sklepić ten zasklep. O. I już. Spokój jest. Pszczoła grzeczna, spokojna, nie awanturująca się. No tak, nie ma się co awanturować, skoro ma tyle karmy, to jest spokojna i tak dalej. No dobra. To tyle, co chciałem pokazać. Trzymajcie się, na razie.